Witam was! To jest, hmm, jakby to powiedzieć, pograjmy w. No, prezentuję sobie grę. Nie wiem, tak dla jaj. Ym, se poczekamy na misję. Nie będę gadał od rzeczy. La, la, la. O, nie umiem jeździć, tyle tylko powiem. Bo jestem cienki z jazdy. Ale sami widzicie. O, lak, lak. Laguje. Dali, misja. O, fajnie. Jeszcze sam. Jeszcze lepiej. Jak będzie policja, to się ucieszę i się też załamię. Ba, ba, ba. Tu, tu, dum. Jeżeli mnie dobrze słychać, to fajnie. Ja w tą grę gram już kilka dni. Okej. Nie mam zbyt dużo rzeczy. A, jakoś się żyje. No fajnie. Teraz się ucieszę i się załamię. Mówię wam, że często ginę, bo ja nie kupuję broni, bo one są tylko na dziesięć dni. Więc po jakiego mi to kurde jest? No, e? Ja. Jak zwykle ktoś się strzela. Siemeniu. Na pewno zginę z milion razy. Nie wiem, chyba raz nakręcę coś z A P B. Może następnym razem coś z kolegą. Jeżeli mam nagrywać coś z A P B, to mówcie, piszcie, komentujcie. Co by jeszcze tu powiedzieć? Lagi. A tak w ogóle fajne miejsce. Ła, ła, ła. Co by jeszcze powiedzieć? La, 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 jestem sobie la, la, la. Wiem, że to głupie. Dali, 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 gliny, gliny, gliny. A sratatata. Jep, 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 jep. Zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie, zab-, zabije mnie. Ja się chowam. Na, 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 satatata. Już mi wbija. A, a, ła, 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 kurde.
Achtung. Ale idiota. Stoi jak głupi do sera. Ale idiota. Gin śmieciu. Śmiecio jedna. Co za żal. Ła. Jeżeli mnie zabije, to to cheater jest. A. Cheater! Oczywiście. Liczcie zgony. No ta będzie się na mnie kampić. Oczywiście. Aaaa! No jak żychlaka, no. Jeszcze kobieta jakaś. No to jest niewiarygodne. Wstyd do potęgi wstydów. Ale rzeźba. A nie, to mój stary samochód. Pamiętam, jak tu wjechałem. <laughs> To było jakieś dziesięć minut temu. Z nudów se tu wjechałem i la la la. Nie wyjechałem. Nawet rymuję. O, chyba to będzie part drugi niedługo. Kampi się tu. Pewnie ma mnie na mapie. O, kamera, siema Eniu. Ja, co tu mówić? Fajne niebo. Czyste takie. Jest, nie zakampił się na mnie. Ale idiota i tak tam stoi. Gdzie on jest? Ba. Iść? Czy nie iść? Jestem hardcorem! Żyję. A myślałem, że mnie zabije. A gin śmieciu. Haha. Cienias. No fajnie. Ty tańczysz ze mną jeszcze raz? Okej, nie będę tego śpiewał. Ani serduszko puka w rytmie czacza też nie. Na bada, nam bada, sratata.
No w dupa! <laughs> Ten idiota tu jest. Nie! Załamać się można! Okej, zrobię krótkie cięcie. Witam znowu. Musiałem zrobić cięcie, ponieważ... Nie wiem, bo mi się tak podobało. Chła, ha, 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 chła, chła, chła. Fajnie. Lubię placki. A ja dżem. Czy, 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 czy. Kic, kic, baranek szon. Oby ten się tu nie kampił gdzieś. Kamp się wiesz gdzie. Ła! O ja! Jeżeli zginę... Kurde, lag, lag. Jak macie duże lagi, to mówcie, to ja nie będę nagrywał. Go, go Power Rangers. Najlepiej go zabrać od tyłu. Najlepsza strategia. Brać ludzi od tyłu. Z drogi. Bonodi. Ech, co by tu powiedzieć? Ładny dźwig. Widać, że jest. Zarysałem ci samochód i mnie to nie obchodzi. Zabiję się. A, żyję. Hehe. Nie widzisz mnie, jestem ninja. Ninja! Ninja! Hop. Idiotko. Haha. Aż tak dużo nie ginę. Co jeszcze? Znowu? Hmm, hmm. Chcę, żeby był koniec. Co za żal. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwał. Ja znowu rymnąłem. Haha. Mam talent. Pójdę do Mam Talent i przegram. Haha. Cicho siedź.
Nie wiem, czemu taksówka jest taka fajna. Choć mam swoje auto. No znowu o ten idiota tu jest. <laughs> Ja się go boję. A. Neo. Chować się. Achtung. On gdzieś tu się kampi. Tylko gdzie? Abu. Ha, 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 wiedziałem. Niczego nie jest tak łatwo. Ja. Jak zginę na oczach YouTube'a. Dobra, nie przesadzajmy. To nie jest aż taki wstyd. Nie wiem, co to jest. No litości! Nie lubię cię, nie lubię cię, ja cię nie lubię. Ja cię nienawidzę. Lituj się, to jest YouTube. O, w dupsko. Ła, ła. Co ja robię? Okej. Miałem laga. I wiecie co? Coś wam powiem. Porażka. Zobaczymy się za chwilę. Okej, jestem znowu. No tam tak blisko, a tu tak daleko. No tak się tam. Pewnie tamten już się kampi. No po co ja brałem ten głupi samochód? Skoro to jest tutaj! Czasami jestem dziwna. Oj, taka dziwna. Facepalm. No jeszcze mnie dziad dobił. To jest chamstwo w świecie chamstw. Ale brzydki. Nie wiem, zabrać swój? Nie, nie będę marnował kasy. Te głupie dwadzieścia. Ja tu zarabiam na akcesoria. Których nawet nie odblokowałem, bo nie wiem jak. Jak ktoś wie, jak odblokować akcesoria, to niech mi powie. Bo się bardzo ucieszę. No nie, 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 nie. Wysiadka. Ten facet tam się kampi. Wiedziałem, że czasami trzeba ryzykować. W życiu jest krótkie. Za krótkie na wszystko, co miłe. Tak, ruszyłem się o jeden metr. Facepalm, hej, fej, fej, facepalm.
Okej, ten filmik będzie trwał tysiąc pięćset sto dziewięćset godzin. <laughs> Ja to jest tutaj, no. Nie biorę swojego auta. Dali mi uszkodzone? No naprawdę. Po co znowu brałem auto? Aha, jeszcze mam pięć minut i piętnaście sekund na wykonanie tej badziewnej misji. Armagedon. Nie, ja tego nie powtórzę. Tym razem jestem mądry. Zakampię się od tyłu. Chyba że on już wie, że ja tu idę. Gdzie jesteś, idioto? Hoppa. Gdzie on jest? Gdzie on se polazł? On chyba wie, gdzie ja jestem. Dobra! Co do fuck? O nie, nie wziąłem tego gówna. <laughs> I pomyśleć, że ja to mam tak na co dzień. <laughs> Dobra, żartowałem z tym coś na co dzień. Dobra, jakby to go zejść od tyłu. O tak, ja te auto lubię. Jest fajniejsze od... Aha, nie mogę to zabrać. Ale ja lubię muskla. Oh yeah, fuck yeah. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Jeps. Jak nie, to se podgłoście do maksymalnego. O ja ciesz. Jak on wiedział? Ten idiota. Do potęgi idioty. Nie. Nie! A, trzysta trzy. Dobra, ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Nara. To była wielka porażka. Bye. Bye, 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 bye. Teletubisie mówią papa. Pa.